Witam Was w kolejnym odcinku z Paper Mario The Origami King. Ja jestem Marks i ostatnio poznaliśmy sobie sekret, że musimy rozwalić tą wstęgę czerwoną, aby dostać się do kolejnej, więc lecimy dalej. Ale muza tej góry jest przekozacka. Wow, jaka wielka dziura. A! A. Dobra, tego się nie spodziewałem. Okej, pomysłowe. I teraz tak, chyba pora użyć naszych w końcu żelaznych butów. Jak to działa? Po prostu uderzam. Okej, po prostu one zadają większe obrażenia, tylko że się mogą zniszczyć. Mogą się zniszczyć. Aha, i zepsułem coś. Czyli mogą się zniszczyć. Zadają większe obrażenia i dzięki nim mogę skakać po tych... Jak to się nazywa? Po tych... No po tych przeciwnikach, no. Jak to się nazywa? Po przeciwnikach z kolcami. A, i ich też nazbiera na hita, no ale kurczę. Aha, nie mogę im nie zaatakować. No i wszystko spadło. Uuu. Nareszcie wyszliśmy na samą górę. Dobra robota, Mario. Ale co tu się dzieje? Nie wiem, o co tu chodzi. Aha, dobra. Czekaj, ziemia? Zaraz, przecież... Znaczy magiczne koło. Ale jest jakieś inne. To koło dla Boga ziemi, co? Elementala. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Znaczy, nie rozumiem, co to znaczy. Pomoże nam. Czek. Aha, musimy najpierw znaleźć ten elemental, tak? Okej. Okej.
Pyk, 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 pyk. A! Spadaj. No nie! Nie wiem. Zrobione. A tutaj? Tutaj. O. O. O nie! Ale teraz muszę... O nie! Muszę wracać na górę. Dobra, jestem już i... Oj. Pyk! No na... Buty mi się zniszczyły. Już? Tak szybko, ale zaraz. Ale zaraz, to co ja teraz zrobię? Aha, mam buty przecież. Znaczy młotek. Dobra. Dobra. One se grały w piłkę, znaczy Shy Guye sobie grały w piłkę Toadem, więc... Dobra, to jest rura, pewnie wiem, gdzie ta rura będzie prowadzić. Na pewno wiem, gdzie ona będzie. Nastała cisza. Aha. Czyli one sobie grają teraz tą kulką. One sobie grają teraz tą kulką. Jak tam było, że Shy Guye to robią, to teraz oni to robią. No, mam pewien plan. O! O!
Jest, jest, jest. Moje! Haha! Mamy już wszystkie. To teraz... Mamy wszystko, Mario, tylko teraz jest problem. A masz! Plum, plum! W tyłeczek. I ty w tyłeczek, dobra. Plum. Plum. Jest. Dwa. Dwa. Trzy. Jakie to było dobre! Najlepsza walka z gry do tej pory. Do tej pory najlepsza walka z gry. Dobra. Okej. Paper Mecho Shy Guy. Dobra, mamy już wszystkie cztery, tak? Czyli możemy iść tak naprawdę. Już tam. A obstawiam, że ta rura będzie prowadziła nas prosto do tej świątyni, tam do tej rury, do której nie mogłem wcześniej wejść. Uwaga. Oczywiście. Bierzmy ten hajsik. Zawsze coś to nam da. Witam. Już wkładam wasze przedmioty. Czerwona. Niebieska. Żółta. I zielona, bo fioletowa, bo wtedy Shy Guy wyjmował tą fioletową, ale go powstrzymałem, więc fioletowa już jest. Zielona ostatnia. Okej. Yo, otworzyliśmy przejście.
Wow. Chodźmy na spotkanie właśnie. 10. minuta dobija dopiero. Świątynia w Elementala ziemi. Nie wiem, jak to. Nie wiem, to jest. Bo powiedzmy, że to jest świątynia Boga ziemi. Czy to coś może być? Nie. Na razie to jest cisza. Cisza, spokój, ale robaki się rozlazły wszędzie. Stój! O, siema. Akcesoria! Ty sprzedajesz akcesoria, to czekaj, to zaraz do ciebie przyjdę, kolego. Wstałem, że któryś jest w dzwonku. Którymś? Nie. Tu jest! Tu jest! Chodźmy zobaczyć te akcesoria jego, zanim jeszcze tutaj wrócimy. Bo coś mi się wydaje, że te akcesoria się przydadzą. Okej. Tak coś czułem, że to właśnie tutaj będzie. Dlatego tutaj przyszedłem. Co my tu mamy? Różne rzeczy. Oj! Time Plus dodaje ci czas przed każdym tym. Guard Plus dodaje ci obrony, życie i Toad Alert. Wydaje dźwięk, kiedy toady gdzieś są blisko do uratowania. Dobra. To jest najciekawsze, więc to na początku. Czy chcę coś jeszcze kupować? Wiem, że muszę akcesoria pod plus wybrać. Dobra, weź. Nie no, kupię wszystko, tak mi się wydaje. Bo wszystko się przyda. Time plus i Guard plus. Wydałem na to 6 i 3, 9 tysięcy. No troszeczkę mi się portfel uszczuplił, ale patrzcie, ile tych akcesorii jeszcze będzie. Dobra, dwa dzwonki jeszcze będą. Pewnie to będzie, to jest brązowe, srebrne i złote będą. No i tutaj jakieś jeszcze bonusy będą. Nie wiem. Mogę sobie wszystko ekwipować? Mogę sobie wszystko ekwipować. Tutaj buty sobie zaekwipujmy. Dobra. Zapiszmy sobie gierkę i lecimy dalej.
O! Tak? Czekaj, bo tu mi coś... To właśnie tu mi tak zadźwięczało, że to jest niby gdzieś tu do uratowania, ale gdzie? E? Nie rozumiem. Trochę nie rozumiem, czy to w ogóle działa, czy nie. Nie wiem, czy to tak działa. Może to chodziło o to, że w całym tym miejscu gdzieś jest do uratowania to. Nie wiem. A mogę to po prostu... Aha. Okej. Aha, że to jest przejście. Że tutaj można się modlić, a tak naprawdę tam jest przejście. No, gdzie? Aha, mogę... Ach, jo, nie wiedziałem, myślałem, że tutaj... Zapomniałem o tym, że mogę skakać przecież. Dobra. Okej. A tu coś... Mogę tutaj iść, but po angielsku, ale tutaj są dziwne zagadki jakieś. Zobacz na to! Tu jest, tam musi być jakieś przejście.
Chodź, idziemy tam. O! To pułapka! Uciekł! What? Ale jestem kozak! Uciekłem im. Hehe. Nubki. Relikwia. Element. Co? Co? Aha. Okej. Okej. Dzień dobry. Dzień dobry. Okej. Okej. O nie. Plum. O nie. Dobra, jakoś to z daleka. Dobra, zaciął się. Zaciął się. Szybko. Szybko. Uciekam. <laughs> Hehe. O! Shiny boots. Lepsze buty. W sensie to są lepsze zwykłe buty, tak? Bo ironowe buty to są zupełnie co innego. Są zupełnie inne buty. Więc może będą też inne odmiany tych ironowych butów. Okej. Aha, dostałem życie. No tak, mam 60 plus 10 sekund. I no ten bo to są obrażenia, które ja dostaję zmniejszone. No i no to tak trochę nie działa. Tutaj odbiję a, dobra, nieważne, bo was to tak nie rani. Tu, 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 tu. Dobra. <laughs> Już się przerażony, taki zmarznięty już. Ucieka. Dobra, już spokojnie odpocznij sobie. Rozgrzej się. Okej, tędy nie mogę, bo... Aha, tutaj, dobra.
O, no ale lepsze rzeczy dostaję cały czas teraz. Lepszy młotek. Co to się stało w ogóle? To nie było planowane. Au. Ała. Okej. No to ich po prostu rozwali. A, jeszcze jedna faza. Fala właściwie. Okej. Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Papa. Spadaj! Spadaj! Kamienie. Okej. Żegnam. Okej. Nie, nie, nie. Okej. Tam jest coś. To jest parę rzeczy. Jak ja mam się tam dostać na górę? Tego nie wiem. Aha, dobra. Tutaj uzupełniamy sobie dziurkę. Plum. No i zapisujemy. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to stawcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.